Dzień dobry piłkarze! W dzisiejszym odcinku nauczymy się robić perfekcyjną tęczę. Perfekcyjna tęcza. Tą sztuczkę zna każdy piłkarz. Jednak większość osób potrafi ją robić tylko w miejscu. My natomiast nauczymy się ją robić perfekcyjnie w biegu. Każdy, kto zaczyna uczyć się tęczy lub nawet umie ją wykonywać, ale w miejscu, ustawia swoje stopy tak. Lepsza noga z przodu, prosto przed piłką, a druga do niej dołącza bokiem. To jest bardzo dobry sposób, żeby wykonać tęczę w miejscu, ale jeżeli w ten sposób będziemy chcieli wykonać ją w biegu, to trudno nam będzie złapać piłkę między stopami. Dlatego musimy delikatnie zmienić ustawienie. Wystarczy, że przednią stopę ustawimy pod kątem, a drugą po prostu do niej dołączymy. Dzięki temu będzie nam dużo łatwiej złapać piłkę między stopami w trakcie biegu. Następnie podciągamy słabszą nogę wraz z piłką do góry, a zaraz za nią ciągniemy lepszą nogę i podbijamy piłkę do góry wewnętrzną częścią stopy. To powinno Wam bardzo ułatwić wykonanie triku. Wszystko jasne? Czy potrzebujecie jeszcze więcej wskazówek? Tak? No to ruszamy z piłkarską lekcją. Piłkarskie lekcje. Sztuczki meczowe. Tęcza. Zaczynamy od tego, że lepszą nogę stawiamy tuż przed piłką, pod kątem. Tak, żeby po pierwsze futbolówkę zatrzymać, a po drugie dobrze złapać między stopami. Następnie drugą nogę dokładamy do tyłu. Teraz podciągamy słabszą nogę wraz z piłką do góry. Kiedy piłka znajdzie się w powietrzu, uruchamiamy naszą lepszą nogę i odbijamy futbolówkę tak, żeby przeleciała nam nad głową. Odbijamy piłkę wewnętrzną częścią stopy. Dzięki temu będziemy mieli większą kontrolę nad zagraniem.
Podczas wykonywania sztuczki pochylamy się do przodu. Dzięki temu zwiększymy swoje szanse na to, że piłka przeleci nam nad głową i wyląduje przed naszymi nogami. Na koniec jeszcze jedna taka mała wskazówka. Po wyciągnięciu piłki odbijamy się ze swojej lepszej nogi do góry. Czyli zanim zagramy piłkę, musimy po prostu podskoczyć. Nasza dzisiejsza lekcja powoli dobiega końca. Mam nadzieję, że teraz z radością wyjdziecie na boisko i spróbujecie wykonać perfekcyjną tęczę. A jeżeli będziecie chcieli nauczyć się jeszcze innych sztuczek albo poznać prawdziwe piłkarskie ćwiczenia, to możecie skorzystać z piłkarskich lekcji. Wtedy dopiero zabłyśniecie na boisku. Piłkarskie lekcje kropka p l.